Jeden z wiernych widzów wysłał mi artykuł, który się nazywa Analiza erystyczna dyskusji z Krzysztofem Majem. Autorem tego artykułu, to jest link do tego artykułu, jeszcze go dam pod filmem oczywiście. Autorem tego artykułu jest Łukasz Sakowski, który prowadzi stronę internetową totylkoteoria.pl. Interesuje się nauką i edukacją właśnie ten Łukasz Sakowski, a także erystyką, czyli nauką o sztuką przekonywania, nauką o argumentacji używanej w dyskusjach i tak dalej. I wspominam tu swoją rozmowę z Krzysztofem Majem. Oni są po przeciwnych biegunach, bo Krzysztof Maj jest od gierek komputerowych i takich innych bzdur, smartfonów, jak się okazuje też. Natomiast Łukasz Sakowski jest od książek i od w ogóle edukacji, jakichś badań na ten temat. No i tutaj jest mowa o tym, że on zagadnął jakiś czas temu ten temat i opublikował wpis w mediach Sakowski, mediach społecznościowych, w których poinformowałem, teraz cytuję, że środowisko naukowe coraz wyraźniej apeluje do polityków i urzędników, aby wprowadzali bany na smartfony w szkołach i ograniczenia wiekowe do korzystania z mediów społecznościowych. Powołał się wtedy na ten Sakowski, na psychologa społecznego profesora Jonathana Haidta i na coraz liczniejsze badania naukowe, które udowodniły, że korzystanie ze smartfonów i mediów społecznościowych w okresie dojrzewania może zaburzać rozwój mózgu, prowadzić do uzależnień behawioralnych, zaburzeń osobowości czy dysmorfofobii. Nie wiem, co to jest. Z kolei badania socjologiczne wykazały, że w szkołach, gdzie zakazano smartfonów, uczniowie mają lepsze wyniki, poziom nękania szkolnego spada, a zdolność koncentracji rośnie. Kolejne kraje zachodnie, w tym Francja i Hiszpania, wprowadzają bany w związku z tym na smartfony w placówkach oświatowych. No i Krzysztof Maj się tutaj wkurzył. Krzysztof Maj, jak się tutaj okazuje, pracuje na Akademii Górniczo-Hutniczej, słuchajcie, i tam zajmuje się na tej Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie gierkami komputerowymi. To już wiemy, skąd ten podwójny odjazd, bo raz, że Kraków, wszystkie największe świry, jakich znam naukowe, to są z Krakowa, a dwa, bo w Krakowie oni ciągle nie mogą przeboleć, że nie są stolicą, no a dwa, że zajmuje się gierkami komputerowymi na Akademii Górniczo-Hutniczej. Dziwne, tylko to powiem, dziwne. No i właśnie jest też influencerem na YouTube i prowadzi kanał i tak dalej. No i tutaj Sakowski pokazuje ten swój wpis, chyba z Twittera, środowisko, bo pisał w mediach społecznościowych, ale nie powiedział jakich.
Środowisko naukowe coraz częściej nawołuje do bana na smartfony w szkołach, ograniczenia wiekowe dla korzystania z social mediów. Słusznie, bo są one poważnym czynnikiem zaburzającym rozwój osobowości i tożsamości, podnosząc ryzyko zaburzeń psychicznych i osobowości. No i Maj napisał coś takiego. Jak dotąd najwięcej przypadków śmiertelnych było przy pierwszych wydaniach Cierpień młodego Wertera. Lektury zabijają, zakażmy natychmiast czytania książek wszystkim. Fajna logika, tylko pozbawiona podstaw merytorycznych. Ja tutaj rzeczywiście powiem, że książka Cierpienia młodego Wertera została zabroniona naprawdę w Wiedniu przez cesarza Józefa II. Panowie o tym nie mówią, ale ja jako historyk wiem. Das Leiden des jungen Werthers została zabroniona przez Józefa II właśnie dlatego, że on nie chciał, żeby Wiedeńczycy popełniali samobójstwa po przeczytaniu tej smutnej książki o niespełnionej miłości, czyli Cierpienie młodego Wertera, książki z 1776 chyba szóstego roku. No i tutaj Józef panował w Wiedniu od 1780, wcześniej rządził razem z mamą. No dobrze, w każdym razie Krzysztof Maj mówi tutaj, zakażmy książek, bo cierpienia młodego Wertera. I tutaj Sakowski mówi słusznie, że poprzez sarkazm Maj stwierdził, że zakazywanie przynoszenia smartfonów do szkół jest jak zakazywanie czytania książek. Popełnił błąd logiczny fałszywej analogii. Stawił na równi książki ze smartfonami, podczas gdy istnieją zasadnicze różnice między nimi, choćby takie, że czytanie książek nie uzależnia behawioralnie i nie powoduje deficytów koncentracji uwagi, jak również cielesnych zaburzeń dysmorficznych. W książce nie ma na zawołanie dostępu do mnóstwa aplikacji, z których część jest lub może być niebezpieczna. Z tych powodów porównanie Krzysztofa Maja jest bez sensu. W dodatku Krzysztof Maj myli w tym miejscu nośnik, smartfon i książkę z treścią aplikacji i strony z tekstem. Zapytałem więc doktora Maja, czy nie widzi błędu logicznego. I on na to powiedział, że brnął jakby i powiedział, że no, ten błąd fałszywej analogii przemawia za jego argumentem niby. No i Sakowski tłumaczy dalej. Chyba pan nie zrozumiał. Próbuje pan przedstawić zakaz książek analogiczny do zakazu, jako analogiczny do zakazu smartfonu, nie dostrzegając różnic między książkami i smartfonami. I w efekcie popełnia pan błąd fałszywej analogii. W odpowiedzi Krzysztof Maj nie odniósł się merytorycznie, tylko powiedział, że nie zacytował prac, które by potwierdzały, że smartfony są dobre albo nie należy ich zakazywać, tylko powiedział Masz rację, nie znam się na tym. Przypomnisz mi, czym się zajmujesz zawodowo? Krzysztof Maj zawsze się tak obrusza. On obrusza się wyłącznie na zasadzie odwołania do autorytetu. I to jest człowiek, który chce unowocześniać polską naukę, tak? To jest człowiek, który robi argumentum tylko do autorytetu. Że on się tym zajmuje, a Sakowski niby nie, albo mniej. Czyli Sakowski pisze dalej. Czyli aby uniknąć meritum dyskusji, przywołał kolejny argument erystyczny odwołujący się do autorytetu i zawodu. Powoływanie się na autorytety samo w sobie nie jest złe, ale robi się takie, gdy dla przykrycia własnego braku argumentu odwraca się od sedna sprawy, uwagę od sedna sprawy. Odpowiedziałem, że skoro Maj zawodowo się zajmuje tym tematem, to tym bardziej szkoda, że zamiast przytoczenia argumentów postawił na erystyczne przepychanki. Maj ponownie wykorzystał argument autorytetu swojego własnego i odwrócony argument autorytetu, że ja, czyli ten Sakowski pisze, nie ma wykształcenia w tej dziedzinie, w kontekście erystyki personalnej. Zrobił przy okazji to, za co powszechnie się środowisko akademickie nie lubi, że wypowiedział się w sposób klasistowski, że nie masz odpowiedniego wykształcenia stopnia, to milcz. No i tak dalej, i tak dalej. Takie mieszanie sarkazmu z wypowiedziami niesarkastycznymi jest jednym ze sposobów na erystyczne prowadzenie dyskusji. I Maj zdaje się czuć urażony tym, że ja się poczułem zawiedziony jego eksperckością. Na koniec Maj skacze na zupełnie inny temat, płci i gender, aby odwrócić uwagę od swoich braków argumentacyjnych. Odpowiedź żadna w sumie nie pada i tak dalej. Także tak mniej więcej i taki właśnie jest ten Krzysztof Maj. Ja się zawsze zastanawiam, jak to jest możliwe, bo mi dość było spojrzeć na 5 minut jego programu, żeby stwierdzić, że to jest po prostu jakiś facet chory od dumy i bardzo dziwny. Moim zdaniem to jest szur, bardzo szurski szur, Krzysztof Maj. Uważam, że on po prostu zajmuje się bzdurami i próbuje uzasadnić to zajmowanie się tymi bzdurami, że to niby jest jakaś wiedza. Jeszcze jedna jest tutaj rzecz, której Sakowski nie powiedział. Książki są różne. Cierpienie młodego Wertera może i spowoduje samobójstwo u kogoś, ale to ta książka na przykład nie i każda inna praktycznie też nie. Natomiast smartfony rzeczywiście u młodych ludzi, którzy nie wiedzą, jak z nich korzystać mądrze, powodują spustoszenie w ich mózgownicach i to widać, zdania nie umieją sklecić. I bardzo dobrze się ogranicza te smartfony. Także widzicie, tak naprawdę Krzysztof Maj nie jest hipsterowskim, modnym, wspaniałym głosicielem prawdy i nowoczesnej edukacji, tylko jest po prostu wrogiem książek i miłośnikiem smartfoników i giereczek komputerowych. Aplikacje w smartfonach, ja bawię się moim smartfonem często, nawet za często ostatnio, są takie, że tam co setna się do czegoś przydaje, że jest jakiś samorozwój. Na przykład ja korzystam z 3 aplikacji do nauki języka obecnie, tak? No ale są inne aplikacje, które do niczego praktycznie nie służą sensownego, jeżeli chodzi o samorozwój. Tak samo jest z grami komputerowymi, że może co setna czegoś nauczy. Natomiast książki to jest nadal podstawowa kwestia. Sakowski na swojej stronie www pokazuje wyraźnie, że no niestety, ale książki w innym swoim artykule, niestety, ale według badań książki papierowe, książki drukowane nadal są lepsze niż książki elektroniczne, a co dopiero jakieś inne tego typu rzeczy, bo książki papierowe lepiej działają na koncentrację i tak dalej, i tak dalej. I wychwytuje się, jeszcze dodam to, że jak się czyta książki papierowe, to się lepiej wychwytuje jakieś właśnie paradoksy albo niespójność, natomiast nie wychwyci się tego w książce elektronicznej za bardzo. Więc i to są badania rzeczywiście. Ja pamiętam, jak czytałem wam to w Die Zeit, w Niemczech się dużo o tym mówi, o tych właśnie, że książki papierowe są lepsze. Tym bardziej dziwię się, że ludzie poważni, tacy jak na przykład właśnie Marcin Giełzak, cenią takiego Maja, bo moim zdaniem tu jest zupełny jakiś absurd. Moim zdaniem Maj to jest po prostu niepoważny szur, który zajmuje się giereczkami komputerowymi, smartfonikami i nic sobą absolutnie nie reprezentuje, jest szkodnikiem, który niepotrzebnie zabiera głos w sprawach, na których się nie zna, czyli edukacji. A jak ktoś go złapie na tych bzdurach, to stosuje sarkazm i ataki, i napaści, na przykład jak zrobiliśmy jego karykaturę, gdzie pokazaliśmy tylko to, kolega powiedział tylko to, co sam Maj powiedział w swoim programie. Taka karykatura, delikatna, w sumie życzliwa. To on oczywiście zaczął głównie pisać o tym, że mój kolega waży więcej niż waży Maj, więc było nieprzekonujące, mimo że wyglądał zupełnie jak on w przebraniu. Także facet chory z jakiejś nadmiernej, dziwacznej ambicji zajmuje się głupotami na Akademii Górniczo-Hutniczej, z jakiegoś powodu jest jakimś kimś do dyskusji o edukacji, chociaż moim zdaniem jego napompowana widownia pochodzi wyłącznie z tego i tylko z tego powodu, że schlebia gamerom i schlebia tej młodzieży, która robiąc sobie krzywdę, wisząc cały czas na smartfonie, dostaje potwierdzenie od kogoś, kto no niby jest doktorem z Krakowa, który mówi im: nie, to dobrze robicie, bo to książki są złe, nie szmartfony i inne takie te. No sorcia, ale tak to po prostu nie jest. Z jakich aplikacji korzystam? Z BeSpeaker i z Duolingo przede wszystkim. Dobra, więc tak to po prostu jest. Jeszcze raz wklejam ten artykuł. Dziękuję widzowi za podesłanie tego interesującego artykułu. I cóż, tak to wygląda. Ja uczę się teraz hiszpańskiego i szwedzkiego.